Już w porządku?
No już, no, nasze dziecko nie lubi, jak się nią nie zajmujemy.
Aha. Czekaj, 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 czekaj. Ej, nie wiem, cały czas mi się coś tu przestawia. Nakombinowałem w tybie. Słyszysz mnie, jesteś?
Jestem.
Przepraszam, co mówiłaś tam?
E, no, mówiłam, że
Martynka bardzo źle się czuje i jest przerażona i bardzo się boi.
Nie wiem, nie, bo, ale...
i to straszne, co się przydarzyło Marcinowi, co?
No bo właśnie, co się, przy, co się przydarzyło, bo rozłączyło mnie i nie...
No zaraził się, a co mogło mu się stać?
No nie wiem, no wiele rzeczy mogło się wydarzyć chyba. Tak mi się wydaje.
Mhm.
E, no. E, Ola, proszę cię, weź nie... Trzymaj czarne z czarnymi po prostu układaj, bo potem się to wszystko mam tutaj syf i... i... Jeżeli możesz, co? Dzięki.
Mogę.
E, mów, przepraszam cię, bo się rozkojarzyłem. Jestem.
Co mam mówić, no?
Że co, Marcin? A Marcin, dlaczego Marcin? Przecież ja w ogóle rozmawiałem z Marcinem ze dwa dni temu i, i dla niego ta y, pandemia to w ogóle, y, kwa, czy ta kwarantanna to w ogóle jest na zbawienna. No. <laughs> Przed tą całą kwarantanną też siedział tylko w domu i grał na konsoli, więc w zasadzie od kogo on się mógł zarazić? Od kuriera?
Julek, ale o czym ty mówisz?
No Marcinie, mówiłaś o Marcinie.
Marcin od Martynki.
Kojarzysz? M M. Nierozłączki. Ten Marcin.
To ci, co są razem, a w sumie wyglądają jak bracia.
Julek, no.
Przepraszam, nie no, przepraszam cię, przepraszam cię.
Co?
Przepraszam cię, jestem.
Wylądował w szpitalu, bo miał wysoką gorączkę i Martynka teraz...
Jest przerażona, jest w jakiejś panice okropnej i nie wiem,
No. No. Ej, Ola, weź proszę tylko, używaj tej koszulki po prostu jakiejś takiej zużytej, bo wiesz, musimy robić potem pranie strasznie często.
tabletki na uspokojenie już jej się pokończyły, więc nie wiem.
Co?
No dobrze, to miałam w, w brudnej ćwiczyć.
No nie no, to się nie świeże, bo potem ja nie mam w czym chodzić, no. Jestem, yy, yy.
No nie, no w każdym razie mówię, że wiesz, że... Mm, mm,
Myślimy sobie, że a, no, że kwarantanna, jakiś, jakiś wirus, jakaś choroba, no i że nas to nie dotyczy, ale w sumie
jak ktoś bliski nam zachoruje, no to zastanawiamy się, że...
No ja w sumie to się nie dziwię trochę, że ten Marcin, bo on się aż sam prosił o to. Co nie? Nie, nie uważasz tak?
Dlaczego?
Pewnie pomógł jakiejś staruszce albo psu przejść przez pasy, albo chciał uratować wiewiórkę, bo jakieś naćpane typy próbowały, wiesz, pobić ją w, w parku, nie? No przecież wszystkim, wszyscy mogli go zarazić.
Julek, ale co ty gadasz, no?
Serio taki musisz być? A nie możesz po prostu powiedzieć, że współczujesz?
Ale ja im współ... Nie, no ja im strasznie współczuję, tylko co my możemy zrobić jakby w tej sytuacji?
No ja już zrobiłam, może teraz ty powinieneś coś zrobić i nie wiem, zadzwonić do niej i powiedzieć, że wszystko będzie dobrze i żeby się nie martwiła, nie wiem, pocieszyć ją jakoś.
O, mogę na przykład do niej zadzwonić i udawać, że, że, że myślę, że rozmawiam z Marcinem. <laughs> To ją na pewno super rozbawi. Co nie?
No nie, to może lepiej nie dzwoń.
Ej, a ty w ogóle w, w, oni ci mówili, yy, jak wyglądają takie pierwsze objawy, w sensie z pierwszej ręki?
Nie wiem, no nie, nie mówiła mi, jakie są pierwsze objawy.
Nie, no bo pytam po prostu, wiesz, yy, nie wiem, od razu mam, mam, mam coś takiego, że od kilku dni mnie w, w, piecze strasznie nos i się, się zastanawiam, wiesz, niby o tym nie piszą, ale wiesz, no różnie bywa.
Julek, <laughs> Julek, ty serio zawsze musisz myśleć tylko o sobie?
No nie, no ja nie myślę o sobie, tylko zastanawiam się, żeby, wiesz, nie zarazić Zosi, nie zarazić Oli, no, no.
To nie wiem, no to zadzwoń do niej i zapytaj się, jakie są pierwsze objawy. No może swędzący nos też jest jakimś tam objawem, no.
Ej, nie śmiej się ze mnie. A może ty do niej zadzwoń, co? I, i, i znacie się lepiej.
Pa, Julek.
Co tam się dzieje?